Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. A w dzisiejszym filmie zrobimy sobie event poważnie poważny. Event, w którym możemy zdobyć 14 ticketów na baner z Golden Freezą i Gogetą. Właściwie w pierwszej kolejności musimy zdobyć Freezę, później go zdokanować do LR-ki, żeby był Gogeta, ale wiadomo, o co chodzi. Zrobimy sobie dzisiaj ten evencik i ewentualnie spróbujemy sobie jeszcze zrobić tego Red Zone'a, którego wczoraj na filmie nie udało mi się zrobić. Mam nadzieję, że tym razem no, uda się po prostu przejść ten event. Także zrobimy sobie tutaj event poważnie poważny, walka na całego, właściwie bitwa. No i co? Mam tu drużynkę już złożoną. Jeżeli chodzi o postacie, to mam tutaj właściwie złożoną kategorię Fusion. Jest ona od razu pod misję, więc w ten sposób będę chciał sobie to zrobić. Mam już tutaj postacie ułożone, także drużynka wygląda następująco. Jako lider kategorii mam tutaj Vegetę z 10. rocznicy, mam go na dwóch duplikatach, oczywiście linki 10. Jest on liderem Fused Fighters, więc kategoria Fusion też się tutaj zalicza. Ważne, żeby było 6 postaci, także Friend niekoniecznie musi być powiedzmy kategorii Fusion. Jest to Goku, który no, jest Fused Fighters, ale on jest Potara, a nie Fusion. Friend tutaj i tak się nie liczy. Próbowałem wczoraj robić ten event na japońskiej wersji, bo tam musiałem wam pokazać jedną rzecz, plus zrobiłem jakieś samonki, więc robiłem ten event, ale nie udało mi się zrobić. Nie mam tam takich postaci silnych, powiedzmy, jak tutaj na tym koncie i nie udało mi się zrobić, ale już powiedzmy, że obeznany jestem z tym eventem, wiem, ile ten Broly potrafi uderzyć i co, no mam nadzieję, że sobie poradzę. Także zaczynamy. Włączyłem sobie przy okazji tutaj muzyczkę, proszę bardzo, więc będziemy mieli muzykę z Dokkana. Może nawet sobie delikatnie przeciszę. O, proszę bardzo, na tej zasadzie. No dobra, mamy tutaj tego Broliego. Jest tylko jeden przeciwnik, zresztą sami widzieliście, mamy tutaj tylko tego Brolasa do pokonania. Rotacja, jak wygląda? Tego Goku chyba sobie wrzucę na pierwszego slota na spokojnie, on tutaj ma redukcję. Zresztą, to sami wiecie, to jest postać, która na pierwszego slota jest zbudowana. Na drugiego slota wrzuciłbym sobie Gogetę. Czy Vegetę wrzucę? Vegetę sobie chyba wrzucę, wiecie? Wrzucę sobie Vegetę, niech on się postakuje. I przy piątej turze będzie mógł zrobić fuzję w Gogetę. Dobrze, zrobimy tak. I ewentualnie, no, jeżeli będzie super atak, powiedzmy. Ok, jest super atak. Jest unik. Nice. Jest unik. Dał radę. 32 miliony. Ja to wczoraj próbowałem na Japonii zrobić kategorię Universe Survival Saga, ale nie dało rady. Dobra, już jeden pasek zszedł. Ten Goku jest silny. Potrafi uderzyć. Zdecydowanie. Nie powinno być problemu w takim razie. Myślałem, że to będzie jakieś takie, nie wiem, bardziej problematyczne. Kategoria Universe Survival Saga, a Fused Fighters, no jest różnica, prawda? Zwłaszcza, że mamy tutaj takie postacie jak Gogeta SJ4, właśnie Blue Goku na Friendzie, ten Vegeta na dwóch duplikatach jest, Gody, mam jeszcze Gohana Intelligence nowego, Gotena Trunksa po Super Eza. To są bardzo silne postacie, potrafią potężnie uderzyć. Widzę, że nie wiem, ile z tym Broly może mieć życia. 200 milionów? Nie no, może więcej. Ale nie, raczej nie powinno być kłopotu. Zobaczymy, ile jest super... Okej.
To jest łatwe. Misji może wszystkich nie będę robił, resztę misji ewentualnie zrobię sobie na live streamie. Próbuję sobie zrobić tego Red Zone'a na filmie, żeby już mieć to z głowy. Mam nadzieję, że uda się. No mam 6 podejść, w razie czego. Złożyłem sobie jedną drużynę, jest to drużyna GT Heroes bodajże, więc coś takiego spróbuję zrobić. Jeżeli nie, no to wtedy zrobię jeszcze raz sobie drużynę Fused Fighters, ale tym razem na przykład na liderze dam 2 razy Blue Goku. W ten sposób wtedy spróbuję to zrobić, ale spróbuję też GT Heroes użyć. Może ta kategoria sobie poradzi. Dobra, no Gogerat tankuje. Także właściwie to była pierwsza tura, a już mu połowę życia zdjąłem. Więc sami widzicie, jak wygląda sytuacja. Są to dosyć potężne postacie tutaj w tej drużynce. Może w tej rotacji nie uda się pokonać tego Broliego, ale już w następnej jak najbardziej. Także film, powiedzmy, bardziej będzie oparty na tym Red Zone, którego wczoraj nie zrobiłem. Zresztą mam 5. minutę na odcinku, a my już jesteśmy praktycznie przy połowie eventu, który chciałem tutaj zrobić. Summonów nie będę dzisiaj robił na odcinku, zrobię na livestreamie. Livestream podejrzewam, że gdzieś będzie około godziny 19, jeżeli mi się uda, to zrobię go troszeczkę wcześniej. Myślę, że jak wy widzicie ten film, to już będziecie mieli gdzieś tam tą premierę ustawioną, więc będziecie wiedzieli, o której konkretnie godzinie będzie livestream odpalany. W sensie przedpremierowo już będzie pokazane, że o godzinie na przykład 19 czy tam 18:30 będzie po prostu livestream i o tej godzinie po prostu spróbuję gdzieś tam rozpocząć livestreama. Okej, widzę, że damage redukuje do zera. Gody nie radzą sobie. Dobrze, że wziąłem tego Gogetę, Blue Goku, Gotena Trunksa. To są postacie, które mają przewagę typu i potrafią uderzyć. W sensie Goku Blue wiadomo, nie ma przewagi typu, ale za to ma duże statystyki na Ultra Super Ataku. Ponad 30 milionów na liczniku ma. No i damage też jest dosyć wysoki. O, dobra, tym razem Gody uderzyły, critical hit wleciał i jest super atak, ale powinienem go przetankować. Dobra, nieważne. O, jest drugi. Dobra, ten powinienem przetankować, bo mam 77% redukcji. Zgadza się. Radzą sobie jak najbardziej. I Gohan. Ja mam go bez duplikatów, a on bije 30 milionów. Co prawda mam go praktycznie na linkach dziesiątych. Został mu jeden ostatni link na dziewiątce. No nie mogę go wbić, tego skubańca, no. Trzyma się i trzyma. Ale mam nadzieję, że nie wiem, nawet dzisiaj może uda się wbić ten 10. link. Już będę mógł po prostu linkować sobie kolejną postać w tej drużynce. Także tak jak mówiłem, w następnej rotacji najprawdopodobniej wykończymy tutaj tego Broliego. Chyba że Goten i Trunks się odpalą i zrobią ultra super atak jakiś nakrycie. Okej, i może jeszcze dodatkowy i może się udać zrobić to w dwie tury. No, zobaczmy. Jest dodatkowy? Kurde, nie ma. Dobra, uniknęli, na szczęście. Podejrzewam, że z super ataku mogliby zginąć, bo ten Broly potrafi uderzyć, to na pewno. Już się wczoraj przekonałem. Dobrze, no to nawet zostawiłem tego Vegetę, ale nawet nie zdołałem się przetransformować do Gogety.
Także bardzo prosty event, myślałem, że będzie trudniej. No może troszeczkę się przestraszyłem ze względu, tak jak mówię, na wczoraj na live próbowałem to robić na japońskiej wersji, ale no tam nie mam takich silnych postaci, żeby w ogóle móc sobie poradzić, powiedzmy, z tym eventem. Jest to po prostu dosyć przestarzała drużyna ta Universe Survival Saga. Są tam silne postacie, ale no ta kategoria jest silniejsza, no nie ukrywajmy. No dobrze, także zrobiłem sobie tutaj tę misję. Ja sobie ewentualnie jeszcze muzykę z Dokkana tutaj wyłączę, no bo w tle, jak wiecie, leci muzyka z Blizzarda, z Dragon Ball Super Broly i nie chciałbym po prostu dostać copyrighta. Także misję już odbieramy sobie tutaj, 14 tikecików wchodzi na moje konto i dzisiaj jeszcze będę musiał zrobić misje związane ze specjalnym dniem Dokkana. Proszę bardzo, tu już 7 Rainbow Ticketów mogę odebrać. Zostało 13 godzin, tak więc pamiętajcie, zróbcie to dzisiaj, żeby nie zniknęły wam te misje. A jeżeli gracie na japońskiej wersji, to zróbcie to dzisiaj do godziny 16, bo później znikają na Japonii. Na Japonii jest troszeczkę inna, powiedzmy, godzina tutaj ustawiona z tymi misjami. Te misje już się pojawiły wczoraj o 16 na Japonii, ale też dzisiaj o 16 one się kończą. Pozostało mi jedynie zrobić Turtle School i Super Attack wbić komuś i wtedy odbiorę sobie ostatnie 7 ticketów, ale to już sobie gdzieś tam zrobię na off-screenie. Mam tutaj drużynkę GT Heroes złożoną. Jest tutaj oczywiście dwa razy Gogeta SJ4 na lidera, Gogeta Intelligence wziąłem, tutaj SJ4 z siódmej rocznicy, Pan, która jest bardzo fajnym supportem, ma dużo redukcji i może uniknąć. Goku, który jest silny, potrafi uderzyć, ale ma 30% redukcji damage'u właściwie w rotacji. Wydaje mi się, że te 10% redukcji za sojusznika superklasy w drużynie, no to w drużynie, właściwie w rotacji, no to on też się liczy jako sam w sobie superklas, także myślę, że on ma 30% redukcji. No i tutaj tego Goku SJ3 również wziąłem, jak go przetransformuję do SJ4, no to tam będzie wtedy dało dodatkowe 10% redukcji sojusznikom z Giant Ape Power, także jedynie pan nie dostanie tego boosta, resztę postaci to są postacie Giant Ape Power. Wezmę sobie jeszcze tutaj support memory pod Fused Fighters. Proszę bardzo, im mocniejsza drużynka, im więcej statystyk będzie miała, tym lepiej dla nas oczywiście. Także lecimy z tym evencikiem. No i tak jak poprzednio tutaj włączę sobie muzyczkę z Dokkana, żeby nam leciała w tle. Przy okazji nie będę musiał tam wklejać powiedzmy jakiś Dokkan OST na film, tylko będziecie mogli w tle posłuchać sobie oczywiście tutaj muzyczki z Dokkana. Dobra, tu mamy support memory, ale to nas akurat tak za bardzo nie interesuje ta animacja. No dobrze, co my mamy tutaj na początek? Na początek SJ4 sobie zostawimy siódmej rocznicy na pierwszym slocie, mają dużo redukcji, więc niech się stakują. Tego Goku, czy on potrzebuje jakieś Rainbow Orby? Nie, nie potrzebuje Rainbow Orbów, więc na spokojnie możemy sobie go zostawić na tym slocie. No i ten Giant Ape Power, właściwie Goku SSJ, on może się tutaj od piątej tury dopiero transformować, więc kurczę, no dobra, od piątej tury, także chyba że będziemy mieli mniej niż 70% życia, no to wtedy będzie troszeczkę łatwiej. Ok, jest super atak na początek. Zobaczmy, przytankują.
Przytankowali, ok. 77% redukcji robi swoje. No i 16,5 miliona? Wow! W sensie ja mam ich na Rainbow, wiadomo, linki dziesiąte, ale aż tyle? Chyba te linki z SSJ4 Goku STR są dosyć mocne. Nie wiem, czy SSJ Goku, SSJ3 Goku AGL daje jakieś boosty supportujące innym postaciom. Nie pamiętam tego. Ale bardzo dużo tutaj te SSJ4 biją. Zaskoczyli mnie, naprawdę. To już konkret. Dużo, dużo, bardzo dużo tutaj uderzyli na liczniku, przynajmniej mieli bardzo dużo. No 12 800, a to jest ich czwarty superatak chyba. Festival of Battles jak najbardziej pod SSJ4 Goku i Vegeta. No i oczywiście Gody. Proszę bardzo, piąty atak dodatkowy, no wow, popisujecie się. Mam nadzieję, że uda się w tym podejściu to zrobić. 36 milionów Goku SSJ4 i krycik, proszę bardzo. I jeszcze jeden, 38 milionów. Ja, jeszcze jeden, dawaj, jeszcze jeden. No, 40 milionów. Oj, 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 to jest postać, wielki sentyment. Druga rocznica. 25 milionów. Ale te postacie są silne. To był dobry pomysł, żeby brać te GT Heroes. Proszę bardzo. Ja to prawie w jedną turę zrobiłem, a wczoraj chyba robiłem to drużyną Hybrid Saiyan i męczyłem się aż do czwartej czy piątej tury. Także no, radzą sobie, radzą. Przeciwnik jest następny Tech. Właściwie to Vegeta zwykły i Vegeta Giant Ape już są typu Tech. Nie będę zostawiał mimo wszystko tego SJ4 Gogety w rotacji. Wolę sobie zrobić coś takiego. Nie będę się bawił. Zostawię sobie tą Pan. Mam nadzieję, że ona tutaj w miarę sobie poradzi. Daje sojusznikom atak 25% na dwie tury. O, zapomniałem o tym. Bardzo fajny supporcik. Zresztą ona sama w pasywce już ma napisane, że jeżeli ma 30% życia lub więcej, to daje sojusznikom atak def 55%, 50%, a jeżeli mamy 50% życia lub więcej, to też daje kolejne boosty sojusznikom o 50%, tak więc to jest potężny support Tapan. Jest nawet nie wiem, czy nie najlepszy support w grze, jeżeli chodzi o statystyki ataku i defensywy. Bo nie mogę teraz pamiętać, skojarzyć, czy jest właśnie jakaś postać, która daje aż 100% sojusznikom wszystkim do statystyk. No nie wiem, nie kojarzę bynajmniej. Jeżeli znacie taką postać lepszą niż support, niż Tapan, no to oczywiście napiszcie w komentarzu. My przy okazji już pokonaliśmy Nappę, także druga tura i już udało się pokonać Nappę. Świetnie. No i teraz mamy tego Vegetę. Muszę na niego uważać. I teraz zastanawiam się, czy ja przypadkiem sobie, może nie wiem, nie wezmę jakiejś redukcji damage'u czy coś, jakiegoś Wisa. No okej, oni mają już 1 700 000 i full linki. Oni się tak linkują pięknie, to jest niesamowite. Zrobię coś takiego. Na pewno. Pyk.
Zrobimy tak. W sumie wiecie co, skoro mi tak dobrze idzie, to na razie spróbuję Whisa nie używać. Może ewentualnie coś tutaj skontruję. Zobaczymy. Jeżeli się nie uda, no to podejdziemy do tego drugi raz. Po prostu skipnę powiedzmy walkę tutaj tego Nappy i przejdę od razu do Vegety, w razie czego jakbym zginął. No i następnym razem powiedzmy, jeżeli zginę, biorę Whisa od razu przy następnym podejściu. No ale zobaczymy. Problematyczne jest to, że ten Vegeta sobie zwiększa atak o 30% za każdy otrzymany atak i do 150. Atak i defensywę. To jest właśnie ten problem u tego Vegety, że bardzo dużo sobie stakuje tego ataku i defensywy. Nie wiem, jakie on ma statystyki. Przez chwilę przeszło mi przez myśl, żeby sobie gdzieś tutaj obejrzeć je na Dokkan Info, ale stwierdziłem, że nie chcę sobie psuć aż tak zabawy, więc spróbuję to zrobić jak na razie bez wiedzy statystyk. Aczkolwiek dalej jestem myśli takiej, żeby w grze w końcu dodali ilość zdrowia, ile ma przeciwnik. Czyli na przykład mamy tutaj te paski zdrowia, ale żeby na środku było napisane, że ma na przykład miliard. I bym wiedział, że mu zadaje na przykład 100 milionów, no to 900 milionów mu zostaje. To byłoby na pewno gdzieś tam wygodniejsze, urozmaiciłoby to na pewno grę. Wiadomo, no Dokkan opierał się zawsze na tym, że mamy jakieś paski zdrowia i powiedzmy sami strzelamy, ile mniej więcej ma postać tutaj przeciwnik życia. Ale jakby nie patrzeć, byłoby to wygodniejsze. Ja od czasu do czasu oczywiście o tym wspominałem gdzieś tam na filmie czy na live'ie. Dawno tego nie mówiłem, dlatego teraz też o tym wspominam. To nie tak, że o tym zapomniałem. Dalej jestem myśli, żeby wprowadzić właśnie zdrowie przeciwnika do gry, żebyśmy wiedzieli, ile mu po prostu tego zdrowia zostało. W sensie w cyferkach, wiadomo, no bo wiemy, jeżeli zdjęliśmy mu już połowę pasków, no to druga połowa, no to ileś tam też jest, ale to już jest takie troszeczkę strzelanie. Będzie counter attack, proszę bardzo, bo był taka przerwa w animacji, więc świetnie. GT Heroes to był dobry pomysł, żeby brać tę kategorię. 74 miliony na krycie. I Goku SCO4, zobaczmy. 35 milionów na super ataku, na liczniku. Jest krycik. No chyba się nie uda w tej rotacji go pokonać, chyba że Goku zrobi jeszcze kolejne dwa dodatkowe super ataki, ale nie wiem, czy jest w stanie je zrobić. Okej, jest zwykły dodatkowy. No i bez... Okej, dobra, dostałem prawie 200 tysięcy. Prawie 200 koła dostałem. No, konkret. To jest właśnie ciekawe, bo on ma atak 30% w turze, w każdej turze, okej. Czyli jeżeli zrobimy sobie teraz coś takiego i wrzucimy tego Gogetę, to powinniśmy przytankować. Wydaje mi się, że powinniśmy to przytankować. Spójrzcie na tą pan. Jeżeli ma 50% życia lub więcej, to daje sojusznikom atak. A nie, 30% daje, nie 50%. Czyli ona w sumie daje 60%, okej. Myślałem, że to jest 50, a ona sobie daje atak def 50%. Mhm, dobra, to się pomyliłem. No dobrze, ale spróbuję sobie wziąć tego SCO4 Gogeta na pierwszego slota. Proszę bardzo. Pan, czy my chcemy pan wrzucić?
Może zrobiłbym tak. Wrzuciłbym tego Giant Ape Power Goku, bo w następnej rotacji będę mógł go do małpy transformować. Spróbujemy to przytankować. Spróbujemy przeżyć. Okej, Gogeta unika. To jest Gogeta Frienda. Jest dobra, jest super atak, ale będzie counter atak, także tym counter atakiem chyba pokonamy nawet tego Vegetę. Jeżeli będzie kryt, to pokonujemy go bez problemu. Pyk, odbijamy kuleczkę. Proszę bardzo, 30, prawie, prawie 38 milionów. Bez problemu. No i przechodzimy. Przechodzimy do tej małpioszki. Mamy tutaj już SU4. No i zobaczmy w takim razie. A, bo on lokuje. Czyli on mi zablokował tego Gogeta SU4, tak? No dobra, mimo wszystko robimy tak. Transformujemy małpy. Mimo wszystko transformujemy sobie małpy. To na pewno robimy. Wiemy, gdzie jest super atak. On ma tak, 70% szansy na kontrę, kiedy otrzymuje super atak, ale niweluje kontrę, w sensie aktywuje kontrę, jeżeli przeciwnik ma mniej niż 50% życia. Czy nam się uda zdjąć do trzeciego slota aż połowę zdrowia tej małpie? Będzie trzeba to sprawdzić. Użyjemy sobie teraz Active Skilla Gogeta SO4. Zobaczymy, ile uderzymy i ile z życia, powiedzmy, mu zleci. Zobaczmy. Dobra, boom. 90 milionów. No to powiedzmy, czyli 50 milionów mniej więcej gdzieś ma jeden pasek, tak? Nie uda mi się raczej. Dobra, wezmę sobie Whisa. Wezmę Whisa, na wszelki wypadek. Chcę już to zrobić, mieć to z głowy, a misji żadnych dodatkowych nie ma, żeby powiedzmy gdzieś tam oszczędzać itemki. Można używać itemki, wszystkie mi misje i tak zaliczy, proszę bardzo. Mamy rotację składającą się z 3 Gogerotów. Ok, 14 tysięcy dostaje z 80% redukcją obrażeń. On ma 80% redukcji, bo ma wbudowane swoje 40 plus 40 od Whisa. Więc dobrze zrobiłem. 83 miliony. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wiem, że Gogeta Int i AGL się nie linkują, bo to jest właściwie postać o tej samej nazwie. Gogeta fizyczny, no to już jest inna bajka, no wiadomo. Ty, no chyba mu zdejmę do połowy zdrowia, jak tak widzę. Chyba mu zdejmę, bo bardzo dużo go ubije, bardzo dużo. Statystyki są przeogromne. Dobra, bez problemu. Czyli kontrujemy na pewno ten super atak na końcu. Na bank go kontrujemy, więc jakbym Whisa nie wziął, nawet dałbym radę. Ty, tak patrzę, może my nawet do Whisa nie dojdziemy, do super ataku nie dojdziemy. Tyle bije. Może nawet nie będę musiał kontrować. No zobaczymy, jak ten Gogeta będzie tutaj uderzał. 35 milionów.
I cyk, kolejne 30 milionów. Dobra, nie, nie uda się. Chyba że kontrą go mocno uderzę. No zobaczymy. Także fajny odcineczek wyszedł w takim razie. Nie długi, nie krótki, takie 20 minut. Zrobiłem dwie misje. Bardzo fajnie. Cieszę się w takim razie, że udało mi się to zrobić. Klon Kamehameha. I proszę bardzo, trzy paski zostały. Jeden atak skontrowany, właściwie usunięty. No i tu będzie gwarantowana kontra, tak jak mówiłem. On ma mniej niż połowę zdrowia. Tutaj. No i pyk. 70 milionów. W następnej rotacji już go na pewno kończymy. Cyk. I wiecie co? Na sam koniec myślę, że mogę sobie animacyjki pooglądać. Wydaje mi się, że ten Gogeta powinien pokonać już tą małpę. Zobaczmy. Jest i najlepsza fuzja. Gogerot. Gogerot czwartego poziomu. Jakie tu są światełka. I proszę bardzo, smocza pięść! Boom! Tu jest tak, ta kreska jest strasznie mocno nawiązująca do Dragon Ball Super, mi się wydaje. O, no troszeczkę mu zostało. Odrobinkę. Dobra, transformujemy małpę. Też może animacyjkę sobie zobaczymy i tą małpą już pokonamy. Już pokonamy tego Vegetę. Małpa pokona małpę! Haha! Tak jest. Proszę bardzo. Tylko że tutaj będzie złota małpa. Normalnie jak anime. Normalnie jak anime. Tak to wygląda. Tak dobrze to wygląda. Dobrze. I kończymy to. Proszę bardzo. Kończymy. I 12 milionów. Proszę bardzo. 10 milionów na Critical Hicie. Bez problemu. Udało się to zrobić. 13 minut 18 sekund mi to zajęło. Pyk. Wyłączam tutaj muzyczkę, żeby nic mi nie leciało. Odbieramy misyjki, proszę bardzo. Niestety tutaj za tego Red Zone'a żadnych ticketów nie ma, są tylko DS-y, ale 11 DS-ów jak najbardziej ja przytulę. Tu mam jeszcze jakieś misje, zrobiłem. A, dzienne misje muszę zrobić, ale przy okazji mi coś tu zaliczyło. Także mam 763 DS-y. Odbieramy sobie jeszcze dzienne misje, bo chyba nawet tego nie zrobiłem. Proszę bardzo. Także stan konta jak najbardziej idzie do przodu. Zobaczymy, co mi za tikety poleci, tak więc od razu mówię, zapraszam Was na live'a dzisiejszego. Najpierw zrobimy sobie na pewno gdzieś tam jakieś samonki. Chwilę sobie poczekam po prostu na ludzi, żeby wpadli i wtedy zrobimy sobie samonki na frizie. Jeżeli uda się za tikety go trafić, to wtedy jest koniec, a jak nie, no to spróbuję jedno kółko tylko i wyłącznie zrobić na tym frizie i dla mnie to wtedy będzie już definitywny koniec na tym banerze. Nie mam zamiaru tutaj zbytnio wydawać jakichkolwiek DS-ów, bo zbieram teraz głównie na 11. rocznicę. To jest mój cel, chyba że wcześniej pojawi się SJ4 Goku z Dragon Ball Daimy, no to wiadomo, wtedy lecimy po niego. Także jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i ewentualnie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych tego typu materiałów. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć, pa pa!